Witam serdecznie. Porozmawiamy dzisiaj z Moniką i Jarkiem na temat dziedzin, rzeczy, warsztatów, które robią. Powiedzcie proszę, czym się zajmujecie, bo zajmujecie się fajnymi rzeczami i jest tego dużo. Tak od początku może, co?
O, dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Peace and love. <laughs> Wszystkich serdecznie witam. Również bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Czuję się wyróżniona i czuję się spremowana. Także kochani, dużo wsparcia prześlijcie, bo nie wiem, co tutaj się wydarzy.
Co z karmą? Karma jest, czy karmy nie ma? Nie mówię o karmie dla psów.
Kochani, okej, karma dla psów istnieje, czy karma dla człowieka? Kiedyś oczywiście wierzyłam we wszystko, co przeczytałam, a filozofia Dalekiego Wschodu stanowiła dla mnie wyznacznik życia. Dla wielu osób, którzy się rozwijają duchowo, jest to normą. Wszyscy żeśmy się przez to przeszli. W momencie, kiedy wszystkie cytaciki postanowiłam i autorytety ze swojego życia wyeliminować, bo przecież to nie jest moja wiedza, ja nawet jej nie sprawdziłam empirycznie. Ja nawet nie wiem, czy siedem czakr je, istnieje, czy tam dwanaście, czy ile tam, bo ja po prostu tego nigdy nie widziałam. I zaczęłam się nad tym zastanawiać. Okej, wszyscy mówią o tej karmie, karma istnieje, karma to, karma zaburza, jak, jak posiejesz, tak zbierzesz, bla, bla, bla. I sto tysięcy różnych przekonań na podstawie tych w całej filozofii karmicznej zostało nabudowanych, więc co? Oczywiście, co Monika robi? Monika jest empirykiem, więc zawsze doświadcza. Wchodzę w wizję, medytuję, proszę o podpowiedzi i okazuje się właśnie w tej książce kończąca się historia jest sprawa poruszona karmy. I według tej wiedzy, którą na tamten moment miałam. Tak, i ciągle zaczęli nas, zaczęli nas, myśmy w to uwierzyli, że musimy żyć w takich rozdziałach. A tamta góra, tamta świadomość mówi nie. Wyjdź z tych podziałów, zjednocz się w całość, korzystaj z całej puli swoich możliwości umysłu, nie izoluj się od niczego, nie mów sobie, że jesteś logiczny, albo nie mów sobie, że jesteś tylko mistyczny, dlatego że się, przepraszam za kolokwializm, <laughs> znowu, ale nie, nie powiem tego już, chociaż ja lubię przeklinać, po prostu uwielbiam to, ale nie.
Wal śmiało.
I nie upierdalaj sobie żadnej części swojego mózgu, po prostu pokochaj się w całości.
Przy samej dupie.
Dokładnie. Więc dużo osób do mnie pisało, czy przychodziło na terapię, bo ja nienawidzę tego świata, ja tutaj w ogóle nie pasuję, ja to już bym chciał odlecieć do piątego czy szóstego wymiaru. Ja mówię, kurczę, to nie tak wygląda. Ty tu przyszedłeś doświadczać prozy, prozy życia, obierania ziemniaków, kochania się, orgazmu, wszystkiego. To jest twój świat. Gdybyś miał doświadczać piątego czy szóstego wymiaru, w ogóle byś tutaj nie wszedł, ciesz się życiem. Ludzie popełniają duchowi jeden podstawowy błąd, odlatują od prozy życia i to powoduje, że ciągle są w poszukiwaniu, są nieszczęśliwi, bo ignorują to, po co tutaj przyszli.
I to jest jedna też z metod Y, odlatywanie ze swojej świadomości. Tak samo jak wspomniałeś, alkohol czy, czy inne tam używki, no to też za dużo takich wybujałych pierdół to też powoduje, że ludzie są odwaleni i, i, i cudują, latają.
Dokładnie. Tak. Tak. Cudownie to określiłaś, tak. To są pierdoły po prostu, w co wierzycie, co powoduje, że popadacie w depresję, w różne psychozy wręcz to, to powoduje. Nie możecie się odnaleźć w życiu materialnym. Oczekujecie na cud, że zrezygnujecie z pracy, nagle nie macie żadnej przestrzeni finansowej, popadacie we frustrację, leczycie się u psychologa, nie kreujecie, w ogóle nie chcecie żyć na ziemi. Przyszliście na ziemię, a w ogóle z tej ziemi uciekacie.